Jacek Rozenek zdradził, co dla niego robi była żona. To wzruszające, że w tej sprawie może liczyć na Małgorzate. Jacek Rozenek, pięćdziesiąt trzy litry, jest najlepszym przykładem na to, że życie może nam pokrzyżować nawet najlepsze plany. Aktor na własnej skórze doświadczył choroby. I choć udało mu się wyjść z walki z nią zwycięsko, to przysporzyła mu ogromnych problemów finansowych. Rozenek do dziś spłaca długi. Niepodziewanie pomaga mu w tym Małgorzata Rozenek, z którą mimo rozwodu pozostaje w bardzo dobrej relacji. Jacek Rozenek i Małgorzata Rozenek-Majdan byli małżeństwem przez dziesięć lat. Wpłynęły na jego finanse. Rozenek popadł w długi, z których próbuje się wykaraskać do dziś. Teraz już nie stoi nad przepaścią, choć był na granicy ogłoszenia upadłości konsumenckiej. Był też zmuszony sprzedać dom. W stanięciu na nogi, również finansowo, wspiera go Małgorzata. Aktor zdradził w ostatnim wywiadzie, że prezenterka nie oczekuje od niego alimentów dla synów. Małgosia wspiera mnie w alimentach, nie wymaga ich ode mnie. Spłacam straszne długi, straszne. Jakoś idzie w dobra stronę, w bardzo dobrą. Teraz jest w ogóle lepiej. Mogłem marzyć o takiej sytuacji. Taka postawa jest godna pochwały.